Cześć, z tej strony Pawlik, witam was w kolejnym odcinku z devlogu Shade 11 Shades of Eleven. Yes. Ten będzie nieco krótszy, ponieważ ostatnio się dość obijałem, nie ma dużo rzeczy do pokazania, ale w tym odcinku pokażę nieco bardziej programistycznych rzeczy, jak ostatnio był głównie gameplay i parę rzeczy z poprzednich wersji, to teraz postaram się pokazać coś z gry, stworzenia gry. Nie pamiętam, czy było transition wtedy, ale teraz już jest transition scene. I to wygląda dosłownie tak samo. O, to transition sam robiłem, jestem z tego niesamowicie dumny. Więc, jak się okazuje, gra ciągle jest zbagowana. Czego teraz nie widać, ale czasami ten szkielet ginie, <laughs> jak się koło niego przechodzi szybko. Po prostu ginie. Bo tak. Ale teraz jakoś nie, więc jestem zadowolony z siebie. I się też przechodzi dalej do tego levelu. To wygląda tak samo. Oczywiście działają keycardy. Też działało w poprzedniej wersji. O, nowe tła. Cudne, moim zdaniem. Dialogów jeszcze nie zmieniłem oczywiście, bo mi się nie chciało. I w sumie dlatego też, że nie wymyśliliśmy jeszcze dialogów dla tych postaci, prawda? No i dalej jest bad answer, good answer, G answer, good answer. No i trzeba zapełnić to serduszko. To się nie zmieniło. Co jest nowego za to? Są nowe levele i nowe sprite'y, które robimy. I o, tu można widzieć. Rayman. Jeszcze jest wczesna wersja, jak widać, ale już powoli zabiera kształtu. Ta tekstura jest z internetu. <laughs> Ale wszystkie tutaj są robione przez MrGoat. I animacja oczywiście przez Panikę Kota. I Ray Eleven ma teraz sprite'y. Oczywiście ciągle się baguje to. Dialogi. <laughs> Jest. Turdis też się pojawia. Nie wiem, czy to było w poprzednim, ale była mapa, która też nie do końca działa, bo jej nie aktualizowałem, bo jest więcej leveli, a ciągle są 4 tam pokazane na mapie. I też, jak widać, nie poprawiłem tego i nie poprawiłem... Nie zmieniłem sprite'ów, jak implementowałem postać nową. Nie dlatego, że to długo zajmuje, bo to jest <laughs> bardzo proste. To właśnie dlatego, że nie chciało. Yeah. O! Isaac Leven. Ogólnie może zauważyliście, ale gry są ustawione mniej więcej tak, jak Eleven je nagrywał. Zapomniałem zmieniać tła. <laughs> Bo są też tła, które teraz wam pokażę. Jest jeszcze tło dla Ray Elevena.
To jest też strasznie śliczne, bardzo mi się podoba. O! Takie tło dla Railevena. W ostatniej wersji jakby coś takiego dodał, taki sprite, który jest szerszy, bo widzicie, on tu ma skrzydła. Ja bym coś takiego dodał, to po prostu by się spłaszczył. Byłby taki, a nie to. O. Taki byłby. Ale ostatnio dodałem w kolejnej wersji, że są już dowolne szerokości. Wysokość ciągle ta sama musi być. <laughs> Ale wysokości nie zmieniamy i cały czas nie aktualizuję tych rzeczy, bo dodaję postacie po prostu na szybkiego, ponieważ jeszcze nie mamy dialogów, nie wiem jakie będą reakcje, więc nie sądzę, że to ma sens dodawanie. I oczywiście to się nie zmienia, ponieważ czemu by się miało, jestem leniwy. O, ja kliknąłem. O. I to jest tyle. Fajny efekt jest pod koniec, ale to jest tyle. Oczywiście. No, oczywiście. Jest parę jeszcze innych leveli, ale one nie są w ogóle gotowe, więc różnią się tylko jedna ma inną kamerę, a jedna ma inną postać. Tego nie będę pokazywał. Anyway, czas na programowanie. Pewnie nie wszystkich to zainteresuje, ale pewnie się znajdzie ktoś, kogo to zainteresuje właściwie. Więc jak tak, to można patrzeć. I jest, tutaj są asety. Jak to przeczyta, to będzie wiedział, jakie są rzeczy dodane. Jest. Ogólnie sporo się tutaj nie zmieniło, odkąd ostatnio widzieliście. Ogólnie bardzo prosto się mapy tworzy. Mapy są w takich plikach. O. No i pierwszy level wygląda o tak. I jest złożony z takich bloczków, które mogę sobie dowolnie przesuwać. Potem ten pierwszy level jest ładowany do gry. Dam play, to powinien być teraz pierwszy włączony. Pierwszy. O, widać, że się przesunęło. One są ładowane do gry w momencie, kiedy je proszę o załadowanie, czyli w momencie zmiany levelu. A tak to nie są załadowane. To kosztuje trochę klatek, ale nie sądzę, żeby to było aż tak ważne. Na pewno wygodniej mi niż robić mnóstwo scen z tymi levelami. Tutaj będzie nowy overlay. Tutaj jest parę skrapowanych tekstur, to nieważne.
I do skryptów, których jest mnóstwo w tej chwili <laughs> i które będzie pewnie, na pewno będzie więcej, dużo więcej. O, to jest w ogóle do wyrzucenia, to jest z internetu skrypt. Jedyny w całej grze chyba, który wziąłem z internetu. Ponieważ chciałem zrobić glitche do czegoś, co jest skrapowane w zasadzie. Więc to nie ma znaczenia. Skrypt klucza. Jest. Sporo ich jest. Więc też ciekawe zmienne, jak na przykład gdzieś tu było date. Ja to nazywam randkami. To nie są randki, ponieważ to nie jest symulator randkowania z Elevenem. To jest... Nie da się tego ładnie powiedzieć, ale to nie jest nic... That's not sick. Okej. Jest. Ale trudno to ładnie ubrać słowa. I ogólnie gra jeszcze sporo rzeczy dodam. Jak widać teraz jest tylko tutaj liczba tych, ale tu będzie overlay, taki jak w Helltakerze podobny. Timer. Timer w tej chwili nie zapisuje się, ale planuję, żeby każdy level miał ten timer zapisywany dla siebie własny. Jak przejdzie się level, to po prostu będzie zapisywany. I jak się uda ogarnąć Game Jolta, to będą achievementy i będą możliwość konkurowania z różnymi graczami o high score. Jak najwięcej punktów. I jak najwięcej, jak najmniej czasu. Taka trochę speedrunning gra. Ale czy to ma sens, to jeszcze nie wiem. Zobaczymy też, czy wyjdzie. I jest. W ogóle spróbuję pokazać ten bug tu. O! Klikam strzałkę do góry, jak widać po tym, że się przesunęło, a on ginie. To, uwierzcie mi, to nie jest zamierzone. Też można zobaczyć chyba to. O! Jakoś to naprawię. Ale jak, to nie mam pojęcia. Więc bugi są, które to nie jest jakieś ważne, mogę usunąć po prostu tych sansów. Sansów. I w zasadzie wiele więcej tutaj do pokazania nie ma. Są skrypty, ale one nie są szczególnie ciekawe. W ogóle animacje też w skryptach są wszystkie.
Ale tak jak mówię, to nie jest szczególnie ciekawe. Może kiedyś zrobię breakdown kodu, jak go poprawię, jak będzie czystszy. Bo w tej chwili to nie jest za bardzo. Widać tutaj kod. Ile zmiennych, ile jest tutaj dostępnych do Unity. To są te dostępne do Unity, to są prywatne w skrypcie samym. Tylko zepsułem. No i tak to jest. W zasadzie tyle w grze w tej chwili jest. Jak ktoś do tej chwili dooglądał, to brawo. Nie wiem jakim cudem, ale brawo. I dziękuję za oglądanie. Cześć!